Siemaneczko ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie właśnie w nowym odcinku. Nowy rok, trzeba nagrać chociaż jeden odcinek. Liczę na to, że będzie ich w tym roku więcej, ale no niczego nie obiecuję. Postaram się dla was być. I dzisiaj Akademia Taktyczna na mapie The Mirage. Zapraszam do oglądania. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na pierwszym odcinku, w sumie to już drugim Akademii Taktycznej, natomiast ten pierwszy odcinek powstał właśnie, no, w tamtym roku i raczej wypadałoby trochę go zaktualizować, także jeżeli chcecie znowu Ancienta, to zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie, może jakąś inną mapę, napiszcie w komentarzu. Z miłą chęcią nagram właśnie to, co będziecie chcieli. I dzisiaj mapa The Mirage, czyli najpopularniejsza mapa w całej puli. Mapa, której tak naprawdę, no, którą każdy grał. Większość osób lubi, ja na przykład tak średnio lubię, ale znam każde smoki, także zapraszam was wszystkich. Rozpoczniemy być może od executa na bombsite. A więc tak, na bombsite A ustawiamy się w tym miejscu. Celujemy sobie w to miejsce. Dwa przyciski plus jump throw. I może dorzucamy sobie tutaj mniej więcej w to miejsce drugiego smoka. Wpada sobie tak. Mamy tutaj elegancką ścianę, która nie zakrywa kanapki, dzięki czemu antyterrorysta nie może się schować w kanapce. Jeżeli chodzi o smoka na CT, ustawiamy się tutaj w tym miejscu, podchodzimy sobie tutaj mniej więcej do tej linii. Tutaj na koniec tego pałąka celujemy i rzucamy z jump throwem. I mamy smoka na CT, który spada tutaj w tym miejscu i zakrywa całość CT. I antyterrorysta nie może wskoczyć na ticket i zacząć skanować, tylko musi skoczyć tutaj na samą górę, gdzie jest otwarty do całego bombsite'u. Jeżeli chodzi o bombsite A, to mamy jeszcze Mołotowa. Ustawiamy się tu, oto w tym miejscu, mniej więcej na tej linii. Tutaj, o. Tutaj mniej więcej gdzieś celujemy. Rzucamy go po prostu i koniec. Po dwóch, trzech krokach Mołotow wybucha sobie tutaj. Nie ma problemu. Oponent, który jest pod drewnem, musi uciekać, ewentualnie wyjść na drewno, co będzie słychać z pałacu. Jeżeli chodzi o flesza, to oczywiście mamy tutaj tą słynną latarenkę, którą każdy zna. Jest to flash przydatny tylko na początku rundy, później już go raczej nie rzucajcie, ponieważ ten flash oślepia tylko i wyłącznie przeciwników, którzy przeskakują sobie na przykład na schody. To jest flash dobry, jeżeli chcecie sobie coś szybko piknąć. Tak, no na przykład jesteście tutaj, nie? Ale już jeżeli mamy oponenta na schodach, który pilnuje rampy, to on tego flasha nie dostanie. I dlatego ten flash jest bezużyteczny, jeżeli chodzi o wsparcie na później, w późniejszych fazach rundy. Natomiast jeżeli chcecie rzucić faktycznie dobrego flasha, to po prostu stawiacie się tutaj, celujecie tutaj, rzucacie. Ten flash oślepia przeciwnika ze schodów. Z każdej strony jakby patrzył, zawsze go oślepi, tylko że on go widzi, ale już jest mniejszy. Pod schodami jak gdzieś jest, blisko, daleko, wszędzie go oślepi. Jak przeciwnik jest w kanapce i patrzy rampę, to też, ale ogólnie to raczej bezużyteczny. Jak jest gdzieś pod schodami, też go oślepi, Boże, pod drewnem też go oślepi, na drewnie też oślepi, wszędzie. Wszędzie ten flash oślepi przeciwnika. W przypadku jakichś innych executów można również dorzucić smoka do konektora, który pomoże naszym teammateom przejść do bombsite'u B, jeżeli będziemy chcieli. Możemy go tak dorzucić, Shift W i rzucamy przy tym dzyndzlu. I ten smoke sobie wpada w konektor. Tak trochę krzywo teraz spada, ale ogólnie no wpada mniej więcej w konektor. Dobrze, więc aby wykonać poprawnie executa na mida, należy podejść tutaj, rzucić smoka do okna z tego miejsca, rzucić smoka na zajęcie. Mniej więcej na tej linii, trochę w prawo. I tu będzie smoke na zajęcie. Tu będzie smoke z tego miejsca tutaj do konektora. I z tego miejsca tutaj mamy smoka na shorta. Tak to będzie wyglądało. Jeżeli będziemy mieć ekipę, to tego to można wykonać <clears throat> całego mida oczywiście. I tego smoka akurat źle rzuciłem. Rzucić troszeczkę wyżej. No dokładnie tak. I w tym momencie powinien wpaść i zasłonić wszystko dokładnie. Chodzi o bombsite B, to standardowy execute. Będzie raz, dwa, trzy. Standardowy execute bombsite B.
Z tego miejsca można go również wykonać z tego miejsca. Rzucając tutaj na tą kropeczkę, odwracając się tutaj w tym miejscu, lewy przycisk jumpu, on sobie wpada do okna elegancko i tutaj również lewy przycisk jumpu i on sobie wpadnie w drzwi. Z tego miejsca można również dorzucić dwa flesze. Po prostu idąc, dwa flesze i wejść na bombsite B. Flesza też mamy takiego flesza przy rushu, cyk. On sobie wyleci, wleci sobie tam, cały site jest oślepiony. Tutaj też takie ciekawostki. Tutaj można stanąć i okno skanować. Ten skan idealnie skanuje tutaj vana. Ewentualnie trochę bardziej w lewą stronę. Tutaj przeskanujecie osobę, która będzie na pudle i pilnowała bombsite'u B. Na pewno, jeżeli chodzi o stan antyterrorystów, ten mołotow jest przydatny, bo on sobie tam pali z tyłu, tutaj, żeby nie mogli przejść dalej. W rundach, w których jest rush, jest bardzo przydatny. Jeśli twój kolega będzie chciał sprawdzić sobie bombsite B, to po prostu sobie stajecie w tym miejscu. Stawiacie się tutaj, mniej więcej celujecie tutaj w tą część klimatyzatora i rzucacie. I tutaj on sobie spada, terroryści kompletnie nic nie widzą, wasz kolega wychyla. No i ma darmowe fragi. Ma darmowe fragi. Chodzi o bombsite'a, tutaj szybki mołotow. To miejsce on sobie spada tutaj z boku, dzięki czemu będziecie mogli na spokojnie przeskoczyć, bo ten płomień właśnie tutaj się urywa i terrorysta nic nie będzie widział. Jeżeli wiecie, że bomba będzie podkładana na bombsite A, to możecie ustawić się tutaj, na tej kropce. Jeżeli tutaj oczywiście będzie smoke do CT, ewentualnie jeżeli będziecie pewni, że nikt wam z tego CT nie wychyli, możecie się ustawić tutaj, przycelować sobie tutaj 2 stopnie na dół. Jeżeli przekroczycie tą linię, to po prostu rzucić, smoke sobie spadnie na default i spali tutaj i tutaj te dwie pozycje plant. No i moi drodzy, to wydaje mi się, że już będzie koniec odnośnie mapy The Mirage. Wydaje mi się, że powiedziałem wystarczająco dużo rzeczy, jeżeli chodzi o smoki na tej mapie. To najważniejsze oczywiście, ponieważ jest tu jeszcze wiele wariacji takich smoków na przejście, na wejście. Na przykład jeżeli wiecie, że będzie atak pod bombsite A, jesteście antyterrorystami, to warto sobie rzucić smoka tutaj w środek site'a, żeby mieć w razie czego gdzie uciec, ewentualnie żeby stać tutaj i walczyć tylko z jednym zawodnikiem z pałaców, ponieważ no grając na bombsite A nie chcemy raczej walczyć z dwóch stron, tak, lepiej sobie rzucić smoka i próbować walczyć. To samo na bombsite B. Jeżeli jest wejście, jeżeli wiemy, że jest wejście, rzucić sobie tutaj smoka, bronić się tutaj zza bombsite'u, tutaj gdzieś z ławki, czekać ewentualnie na przyjście teammateów. Takie smoki defensywne bardzo opóźniają wejście i utrudniają antyterrorystom wejście do bombsite'u oraz podłożenie bomby. Także jeżeli chodzi o mapę The Mirage, wydaje mi się, że to by było na tyle. Omówiłem dzisiaj naprawdę dużo rzeczy i wydaje mi się, że powinno to wam wystarczyć. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie jakieś inne filmy, może nową Akademię Taktyczną, może jakąś serię. Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie i do widzenia. Cześć!